Siema, siema, z tej strony Karl Low, a dzisiaj powiem wam, jak na Creative lepiej widzieć przez strefę, ponieważ ta strefa na Creative nie jest taka sama jak w grze. No i co, zapraszam do oglądania. No i dobra, jesteśmy już po wstępie i chciałbym podziękować bardzo za zakup skina z kodem KAROLPL67 drzewo, dzięki. Zakupił sobie tą pelerynkę. No i co? No i dobra, żeby widzieć dobrze przez tą strefę, musicie wejść do ustawień i ustawić wszystko na średnie ustawienia. Będą wtedy cienie, ale wtedy też gra będzie wyglądać lepiej. Czyli zmieni się z tego, to jest F, to jest jak wygląda strefa przed i jak wygląda strefa po teraz na epickich ustawieniach. No i dobra, to by było już na tyle. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu suba, łapkę i wpisaniu kodu KAROLPL67 w sklepie Fortnite. Był to naprawdę krótki poradnik, ale myślę, że jeżeli będziecie chcieli sobie ruszane strefy z kolegami pograć, bądź ze mną na streamie kiedyś może zrobimy, to wtedy dajecie sobie te ustawienia i trafiacie lepsze pompy, bo widzicie po prostu przez strefę. No i dobra, widzimy się w kolejnych odcineczkach. Siema.